Spotykamy się dzisiaj na przystanku Kostrzewskiego zero dwa. Spotykamy się tu, aby wspomnieć stare jakieś tam filmy. O, dlatego, że już nowe nie powstaną. Proszę, takie piękne słupki tu stanęły. I zobaczmy, jak tu, co tu się działo, proszę Państwa, parę lat temu. Mam tu takie dwa pisma. Pierwsze jest z Wydziału Prewencji Komendy Rejonowej Policji Warszawa dwa. W odpowiedzi na pismo z trzeciego października dotyczące naruszenia przepisów, bla bla bla, informuje, zastosowano postępowania mandatowe. Ponadto nadmieniam, że teren wskazany w piśmie bla bla bla, który obję-, został objęty nadzorem przez dzielnicowych ruchu. Trze-, yy, dzielnicowych rewiru trzeciego dzielnicowych Komendy Rejonowej Policji Warszawa dwa. W ramach obchodu rejonu służbowego, którzy dokonują kontroli miejsca wskazanego w piśmie i tak dalej, i tak dalej. Pragnę zaznaczyć, bla bla bla. To pismo jest z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku. A jeszcze tutaj taka ciekawostka. Zarząd Dróg Miejskich, Chmielna sto dwadzieścia Warszawa. Zarząd Dróg Miejskich w załączeniu pismem na doraźnej kontroli nieprawidłowego parkowania pojazdów Sobieskiego no, no, w rejonie przystanku. W miejscu obowiązywania znaku B trzydzieści sześć zakaz zatrzymywania się. O kurde, jakie mam pazury. Jednocześnie informujemy, że wyżej to jest naj, najwspanialsze zdanie, jakie które ktokolwiek kiedykolwiek otrzymał z Zarządu Dróg Miejskich, prawdopodobnie. Informujemy, że wyżej wymieniona, nieprawi-, wyżej wymieniona nieprawidłowości w parkowaniu pojazdów jest efektem nieprzestrzegania przez kierowców przepisów ustawy Prawo o ruchu drogowym, artykułu pięć i artykułu czterdzieści dziewięć. Informujemy również, że na ulicy Sobieskiego w wyżej wymienionym miejscu obowiązuje zakaz zatrzymywania wynikający z ustawionego znaku B trzydzieści sześć. W związku z powyższym nie widzimy uzasadnienia dla dodatkowego informowania kierowców o powyższym za pomocą słupków blokujących U dwanaście C. Jest to pismo z trzeciego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, czyli minęło praktycznie siedem lat. Po siedmiu latach Zarząd Dróg Miejskich jednak doszedł do wniosku, że słupki U dwanaście C mają swoje uzasadni-, uzasadnienie. Zobaczmy, jak wygląda tutaj nawierzchnia chodnika po tych paru latach. O.
No i dobra. Tu jest oczywiście nadal obowiązuje zakaz zatrzymywania, ale no wiadomo, dostawy trzeba jakoś zrobić. No i może przejdźmy do filmu. Co, dumny pan jest z siebie?
Słucham?
Dumny pan jest z siebie?
Z jakiego powodu?
Że pan tu zaparkował?
Yy, przyjechałem z żoną w ciąży. A pan jest z siebie dumny?
A jak żona będzie z dzieckiem, z wózkiem, to jak ona tu przejdzie, jak będzie chciała autobusem jechać?
Yy,
Pomyślał pan o tym? No ja czekam na autobus. Nie mogę czekać na autobus?
No tak, ale na jest tyle miejsca, że nie pan.
Ale ja chcę tu czekać na autobus.
Ale pan jest naprawdę gorąco.
No. No dobra, będę się leczył. Pani mi nie prze... Pani mi nie przejedzie po rowerze, dobra? O, jaka spryciula. Proszę, mam takie pytanie, czy pan się zorientował, że to jest przystanek?
Tak.
I mimo tego pan tutaj zostawia ten samochód?
Ale nie, nie, nie.
A może podejdźmy tutaj z tej strony. Pokażę coś panu. Wie pan, co to jest? Wie pan, ile tu tak mniej więcej powinno być?
Nieważne, gdzie jest, pan stoi na przystanku autobusowym. Nie widzi pan, dokąd jest linia?
No dobrze.
Półtora metra chodnika powinno się dla przyzwoitości zostawić.
A powiedzcie mi, a powiedzcie mi, gdzie mogę zaparkować.
Tutaj się powinno w ogóle nie parkować.
Ale to nie jest...
Nie wiem, może autobusem przyjechać.
Właśnie to jest.
Dokładnie, no właśnie, tak jak pan mówi autobusem. Wszyscy tutaj gminnie parkują. Ja raz widziałam, jak matka z
Pan stąd odjedzie i na drugi raz pan przyjedzie autobusem, dobra? Dziękuję bardzo.
O co panu chodzi?
A wie pan, że ludzie niektórzy jeżdżą autobusami i chcą wysiąść z autobusu i chcą se tam przejść.
No. Tak. A wie pan, że dwa autobusy się za nami zatrzymały i się zmieściły?
Ale mi chodzi o człowieka, który wysiada z tego autobusu i który chce tędy przejść.
Ale wie pan, że autobus się zatrzymuje daleko przed tym samochodem?
Ale czy pan nie rozumie, że ktoś, kto wysiada z autobusu, chce tam przejść?
Tak.
No i jak on ma tu przejść?
Z drugiej strony może przejść? Może, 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 spo, może, może spokojnie tędy przejść.
Dlaczego on ma iść z drugiej strony, jeżeli jest o kulach na przykład? No nie, widział pan kiedyś człowieka o kulach albo z siatką?
Dobra, czy, powiedz mi jedną rzecz.
Odjedź stąd, jeżeli Wojtek jestem.
A ja się...
Jesteśmy na ty?
Nie, absolutnie.
No to, no to przepraszam bardzo.
A dlaczego? Powiem ci jedną rzecz.
Słuchaj kolego, odjedź stąd, bo tutaj się nie da przejść, rozumiesz? Wiesz, to są naprawdę, mam, mam zdjęcia ludzi, którzy tu chodzą o kulach. Tu nie mieszkają tylko tacy wysportowani ludzie jak ja albo ty. Rozumiesz to?
No właśnie przestawiamy, więc nie, nie rozumiem tej dyskusji.
Posłuchaj mnie, po pierwsze, posłuchaj mnie.
Ale tu nie można nawet na minutę się zatrzymać.
Dobra, słuchajcie, nie słuchajcie go, tylko przestawcie samochód.
Nie słuchajcie mnie, tylko natychmiast stąd odjeżdżajcie. Ten pan ma rację.
Ja odjadę, ja odjadę.
Teraz. Dobra, to czekamy na Straż Miejską, zobaczymy, czy im nie będzie przeszkadzał.
Proszę, pan, proszę pan odjechać.
Słucham?
Proszę pana odjechać.
Nie rozumiem tego zdania.
Proszę pana odjechać.
To jest nie po polsku.
Ale, ale ja mówię po polsku. Proszę, żeby pan odjechał w tej chwili.
Dlaczego?
No dlatego.
Dlaczego? Co znaczy dlatego?
Dlatego.
Okej. A ja nie chcę odjechać.
No to przy... proszę zadzwonić po...
Czekamy na... Już zadzwoniłem.
Tak, proszę uprzejmie.
Czekamy.
Proszę. Już zadzwonił pan?
Tak. Nie, już zadzwoniłem.
To cudownie.
No, też się cieszę.
A wie pan, do czego służą światła awaryjne?
A dlaczego teraz jesteśmy na pan?
No bo jesteśmy na pan, proszę pana. Wie pan, wie pan, proszę pana, do czego służą światła awaryjne?
Dobrze. Dlaczego?
Do tego, żeby zgłosić awarię. Jak przyjedzie straż pożarna, straż yy, miejska, to ja włączę stra- yy, światło awaryjne i co mi zrobisz?
Nie. Ciekawe jak odjedziesz.
No i co? Awaria samochodu.
O kurde, faktycznie.
Widzisz?
Nagrajmy to. Faktycznie jest awaria. A co się zepsuło? Może pomóc w czymś.
No, bardzo bym chciał, żeby miał...
Dobra. Idzie! Pan, ale to pan wyrzuci... Chodzę na siłę, chodzę na siłę.
No nie utrzęsiesz się.
Pan wyrzuci bieg i ręczny, to wtedy popchniemy.
Nie, no awaria jest.
Awaria czego?
No samochodu.
Konkretnie. Ale pan jest idiotą.
No widzi pan?
Czego się pan śmieje? Naprawdę tu ludzie chodzą.
Ale ja myślę, że pan ma jakieś społeczne zacięcie.
Mam społeczne zacięcie.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę z tego, proszę pana.
A to jest niedobre?
Pan, pan, panu powiem szczerze, ale to jest przesada.
No. Nie, to nie jest przesada.
To jest przesada.
Naprawdę chodzą ludzie. Z wózkiem.
To jest przesada.
Widział pan człowieka z wózkiem?
Widziałem to niejedno, niejednokrotnie.
Czy sądzi pan naprawdę, że człowiek z wózkiem tędy przejdzie?
A nie, nie, nie.
Zależy panu, żeby ktoś tutaj przeszedł?
Tak, pan se przestawi tam. Tylko nie wiem, jak pan odjedzie.
Dobra, przestawiam samochód, miło mi, też mam lepszym zasięgcie.
Tak?
Weź, weź tutaj samochód, już tam weź, po prostu bez że to strata czasu z tym gościem.
No strata czasu. Bo panu się spieszy, no nie? Rowerek to pan przywiózł do serwisu.
Niektórzy mają problemy z głową, lepiej.
Mają, mają z głową problemy.
Hmm.
Na przykład tacy jak wy.
Bardzo mi miło, leczę się od dwóch lat.
Co?
Od dwóch lat się leczę.
No ja się leczę, ja się jeszcze nie leczę, ale powinienem.
No właśnie się leczę i tabletki przestały działać.
Tak? Ale co masz?
Depresję miałem.
A, i to pomagają leki?
Proszę?
Pomagają leki?
Dobra.
Kurde, no naprawdę, muszę... Muszę spróbować, no. Pan jest? Pan zadzwoni na policję, dobra? Pan zadzwoni na policję, panie prokuratorze. Pan pokaże buzię swoją. Wezwanie dostaniesz i tak, kolego.
Głowę, jeśli pan stanie mi pod głowę,
Proszę pana, nie jesteśmy na ty po pierwsze. piętnaście metrów od tego znaku obowiązuje, okej? Co będzie, jak dwa autobusy przyjadą?
to jeśli samochody, to wszystkie fotografowe.
No dobra, ale nie ma kierowcy w tych pozostałych samochodach, okej?
Ja rozumiem, zajmij się jakąś pracą, a nie będę
Lecę. Pracuję, jak chcesz wiedzieć.
Ja byłam przy tym, żeby mnie na świadka powołać. Ja pracuję tu w delikatesach, gdzie daję się towar teraz. Dobra?
Czemu? Czemu pan robi mi zdjęcia?
Ja nie robię panu zdjęć.
Z mojemu samochodowi?
Tak.
Czemu?
Bo blokuje pan całą ścieżkę rowerową.
Także jakby co, to pan sobie zapisze moje nazwisko, Maria.
Moje też może pan zapisać. Galeński Wojciech.
Pan lubi tak społecznie grać?
Tak, lubię.
No niech pan
Pan, sam pan spala.
Zamknij dupę i idź mi stąd.
Sam zamknij dupę i idź mi.
Nie wkurwaj mnie.
Wszystko nagrałem, także policja będzie na pewno...
A może ja sobie nie życzę, żebyś Jesteśmy, kurde, jesteśmy w pracy.
Co ty jesteś z policji, kurwa?
Gdzie mamy stanąć, jak nie tu na przystanku, kurde, na pięć minut?
Ale co mnie to obchodzi, że jesteście w pracy?
A widzisz, mnie nie obchodzi to, widzisz.
No,
No tak samo nas to nie obchodzi, no. Ale zresztą możesz zawsze tędy
Jak nas się...
Pan
Jak was to nie
przejechać.
pamięta, dobra?
obchodzi, to zaczekamy na Straż Miejską.
Zapamiętał pan?
Ja mam to nagrane, pani nazwisko, w razie czego ja będę pamiętał. Nie.
Weź siadaj i jedź, dobra?
Nie chcę.
Ty lubisz, ty, ty lubisz chyba takie, takie te, co?
Lubię, lubię. To jest pani samochód?
Tak.
A pomyślała pani o ludziach, którzy tu na piechotę na przykład do autobusu chcą?
Wie pan co, ja na sekundę stanęłam, także sorry.
Nie.
Nie było mnie dziesięć minut.
Nie, ja tu już stoję pięć minut.
Właśnie nie było mnie dziesięć minut.
A wie pani, ile autobusów było przez te dziesięć minut?
Nie.
A ja wiem.
Sorry, to nie pomyślałam, ale wie pan dlaczego nie pomyślałam?
Dwa. Na drugi raz pani pomyśli?
Pomyślę, a wie pan dlaczego nie pomyślałam? Bo po prostu nie jeżdżę autobusem i rzeczywiście, no i wie pan co?
No, słucham. A, tak też myślałem, no. Radziłbym się przejechać kiedyś autobusem.
Eee, I dlatego tak to wyszło.
To jest bardzo, bardzo edukacyjne, wie pani?
To bardzo pana przepraszam, to pomyślę.
Ale mnie pani nie przeprasza, ja tu akurat rowerem przyjechałem, mi to nie przeszkadza zupełnie.
Tak? Aha, no ale...
Ja jestem takim po prostu społeczniakiem, widać po mnie, nie?
Tak, no, no to, ale pan mi zwraca uwagę, to pana przepraszam, nie?
No, to pani tu... No, znaczy ja i tak zgłosiłem na Straż Miejską, zrobiłem zdjęcie, także przyjdzie do pani wezwanie na pewno.
No życie, no.
sto złotych pani zapłaci, albo pięćdziesiąt, albo pani powie, że pierwszy raz, także może nic się nie stanie.
Damy radę.
No, do widzenia.
Okej.
Oj, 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 ojej, naprawdę? O Jezu, to pan na policję dzwoni natychmiast na policję! Zna pan ten znak?
Tak.
Tu nie można parkować, to jest zakaz. To pan powie właścicielowi tego sklepu, do którego pan przyjechał, że ten sklep jest bez sensu.
Nie, to by trzeba, to by trzeba było, wie pan, nie, to by trzeba było, wie pan co zrobić, żeby nie parkowali?
No.
Gwoździe najlepiej.
Skąd ja gwoździe wezmę?
No ale pan mówi,
A wie pan, ile kosztuje rozwalenie komuś samochodu?
no, no, no widzi pan, no.
No, a ja tu legalnie mogę, ja tu legalnie mogę pana nagrywać, tak żeby nie widać było pana buzi.
<laughs> Ale gwoździe.
No, i stać mogę też na przystanku za panem. Też mogę.
Jadę, bo mam jeszcze dwa.
Dobra, ciekawe jak pan wyjedzie. O, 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 o! A ten, co mnie najeżdża? P R A H C sześćdziesiąt.
Słucham? Czekam na autobus. A nie mogę tutaj czekać? Nie może. Nie może tu stanąć.
Ja dostawę robię, a nie zdjęcia robisz. O co ci chodzi?
Ale tu nie można stawać.
Ale jak ty możesz?
No nie można, no. Po prostu nie można. Dzwoniłem. Nagrywam pana.
Dobrze.
Słucham. Słucham pana.
Niech pan, wie pan co?
No.
Niech pan to wykonuje dalej, co, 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 co pan robi, no.
Ale o co panu chodzi, że co ja robię?
Nic, no wie pan, ja nic, no. Nie, może pan stać, bo ma, każdy ma prawo stać. Żegnam pana, do widzenia.
Mam prawo stać? Dobra.
Oczywiście, no.
Sam pan to powiedział.
Do widzenia panu.
Do widzenia.
Pozdrawiam, miłego dnia.
Miłego wzajemnie. Przystanek. Zatoka.
Mogę pana wejść?
Przed chwilą pan mówił, że mogę stać.
Czy ja mogę pana przeprosić na bok?
Nie.
Dlaczego?
Sam pan przed chwilą powiedział, że mogę tu stać.
Czy ja mogę pana przeprosić na bok, żeby, żeby odjechać?
Nie. Jeżeli twierdzi pan, że ja panu w czymś przeszkadzam, to proszę na policję zadzwonić.
Nie, nie, nie przeszkadza. Czy może pan mnie prze...
Nie, ja tutaj czekam na autobus, proszę pana.
Ale czy może pan opuścić mnie to?
Nie.
Nie, tak?
Nie.
Dobra. No wie pan, ja będę się bawić, bo pan tutaj żadne, wie pan.
To co, i co pan zrobi?
To jest moja sprawa.
Dobrze.